Wyobraź sobie, że masz działkę albo chcesz ją kupić. Liczysz, że to dobra inwestycja, że postawisz dom, może sprzedasz z zyskiem, może przekażesz dzieciom. A teraz wyobraź sobie, że wchodzą przepisy, które mówią: sorry, tu już nic nie postawisz, bo szkoła jest za daleko, bo plan ogólny mówi co innego, bo tak. Brzmi absurdalnie? To poznaj rzeczywistość 2025 roku. W dzisiejszym odcinku rozmawiam z człowiekiem, który nie tylko ogarnia temat przepisów jak mało kto, ale też codziennie inwestuje w grunty i wie, gdzie naprawdę czai się ryzyko. Będzie o planach ogólnych, absurdalnych odległościach od szkół, mitach o opłatach adiacenckich i konkretach, jak się bronić. Zaczynamy. Mam działkę lub myślę nad jej zakupem. Co aktualnie powinienem wiedzieć pod kątem przepisów i pod kątem prawa?
Otóż, drogi Adrianie, przepisy zmieniają się dosyć dynamicznie. Jak widzieliśmy się ostatni raz, a widzieliśmy się chyba z 8 albo 10 miesięcy temu, kawał czasu, leci szybko.
Plus minus, tak.
Mówiliśmy o tym, że wchodzą plany ogólne, czyli przepisy regulujące możliwości zabudowy, czyli to, czy będziemy mogli się pobudować, co będziemy mogli pobudować i nie będzie już takiej, mówiąc kolokwialnie, wolnej amerykanki, czyli mamy kawałek pola, wnioskujemy warunki zabudowy, po prostu dostajemy warunki na dom, stawiamy ten dom, koniec, temat zamknięty. Teraz będą plany ogólne, które ściśle określają, co i gdzie możemy pobudować. Więc jeśli miasto albo gmina zaplanuje, że na danym obszarze dopuszczana jest tylko możliwość zabudowy mieszkaniowej, to taka będzie. Jeśli będzie usługowa albo produkcyjna, to będzie taka. Jeśli nie będzie możliwości zabudowy, to nic nie da, że złożymy wniosek o warunki zabudowy, czy nic nie da to, że będziemy chcieli w jakikolwiek sposób pobudować jakąkolwiek nieruchomość. I teraz, jakie zmiany zaszły od naszej ostatniej rozmowy? Otóż planowane było i tak było rozpisane rozporządzenie, że zmiany wejdą w życie do końca tego roku, czyli do końca roku 2025, 2025, tak. I okazało się, że gminy i miasta nie radzą sobie z formalnościami. My też się z tym mierzymy jako inwestor, który kupuje i inwestuje w grunty, dlatego że są zawalone wnioskami. I ustawodawca zorientował się, że to jest nie do przebrnięcia, że połowa Polski stanie, a przepisy mówią też o tym, że jeśli gdzieś do tego terminu plany ogólne nie zostaną wprowadzone, to nie będzie można wydawać warunków zabudowy, ale i możliwości budowlane w ogóle zostaną zastopowane. Więc stwierdzili, że wydłużają ten termin do czerwca 2026 roku, więc ta duża zmiana, która teraz ma miejsce, to to, że ten termin został wydłużony dodatkowo o pół roku, czyli ludzie w perspektywie mają pół roku więcej, żeby zabezpieczyć formalnie swoją ziemię albo żeby sprawdzić ziemię, którą chcą kupić i zdążyć jeszcze z zakupami.
Połowa osób oglądających ten kanał już nas subskrybuje, bo cenią sobie konkretne rozmowy o biznesie i przedsiębiorczości. Jeśli chcesz być na bieżąco z treściami, które mogą realnie wpłynąć na Twoje decyzje i rozwój, dołącz do nich i kliknij subskrybuj. Czy będą jeszcze jakieś inne ograniczenia w dysponowaniu własnym majątkiem, jeżeli chodzi o ziemię?
To jest największe, ale w nowelizacji o zagospodarowaniu i planowaniu przestrzennym wprowadzili jeszcze jeden bardzo kontrowersyjny zapis, mianowicie odległość od szkół. To dotyczy się stricte zabudowy mieszkaniowej. Mianowicie, nie wiem, czy coś o tym słyszałeś, że nie będzie się...
No tym biją na alarm, mam wrażenie, na chyba bardzo różnych mediach od kilku dni, aż niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy to nie jest jakiś fake.
Zgadza się. No to okazuje się, że to nie jest fake. Wyobraź sobie, że jeśli w mieście będziesz miał działkę, która będzie 1,5 kilometra od szkoły, powyżej 1,5 kilometra, a na wsi będzie to 3 kilometry, nie będziesz mógł się pobudować, jeśli będzie taka decyzja, jeśli będzie to decyzją lokalnego urzędu, bo okazuje się, że to prawo będzie działać wybiórczo, jeśli tak możemy powiedzieć, czyli lokalne władze będą decydować, czy stosują się do tych przepisów, czy się nie stosują do tych przepisów. No czyli są wprowadzane bardzo duże ograniczenia i mniejsza możliwość dysponowaniem swoimi gruntami, dlatego dokładnie trzeba to sprawdzić. Nie wszędzie będzie to miało rację bytu, więc nie trzeba się obawiać, że wszędzie, gdzie mamy daleko do szkoły, nie będziemy mogli się pobudować, ale jest taka możliwość, więc trzeba to sprawdzać z lokalnym urzędem. Co ciekawe, nie jest to mierzone w linii prostej, tylko jest mierzona trasa dojścia. Więc jak w linii prostej masz szkołę kilometr, ale się okazuje, że musisz tam troszeczkę obejść i jest 1,8 kilometra, to może być <laughs> sytuacja, w której nie możesz się pobudować. Oczywiście to nie dotyczy budynków, które na przykład rozpoczęły już budowę, to będzie wszystko kontynuowane. Natomiast to jest bardzo duże ograniczenie i na to też trzeba zwrócić uwagę i po prostu sprawdzić swoje nieruchomości.
Co twoim zdaniem to ma na celu? No przecież to mam wrażenie, że ludzi oburza wręcz skrajnie.
No, mam wrażenie, że to ma na celu jak największą kontrolę, no nie chcę powiedzieć nad ludźmi, powiedzmy nad gospodarką urbanistyczną, żeby lokalne władze mogły kontrolować, że z jednej strony troszkę to rozumiem. Powiedzmy, że nie ma szkoły, a co za tym idzie, nie ma zaplecza. Na przykład jeśli mówimy o terenach wiejskich, gmina załóżmy, że nie rozwijała się w tamtym kierunku. I powiedzmy, jest miasto i są jakieś wioski na południu od tego miasta i są fajne przedmieścia, a na północy nic się nie dzieje. I teraz zaczynają tam powstawać domy i ludzie zaczynają krzyczeć, potrzebujemy przedszkola, potrzebujemy szkoły, potrzebujemy całej infrastruktury i tak dalej, transportu miejskiego i tak dalej. Sieci wodno-kanalizacyjnych, które nie są poprowadzone, bo na 5 domów na 10 można zrobić studnię i szamba, a później gmina musi to budować i nie mają na to funduszy. No i oni chcą po prostu regulować, gdzie ludzie mogą się budować, a gdzie nie mogą się budować. Ale niestety będzie miało też to bardzo negatywny wpływ na ludzi, którzy mają nieruchomości albo teraz je kupują i nie sprawdzili tych czynników i w perspektywie może się okazać, że nie będą mogli się zabudować albo będą mogli za x lat, kiedy powstanie tam jakaś szkoła, albo zmienią się przepisy, albo jeszcze jakiś inny dodatkowy czynnik nastąpi.
Jeżeli chciałbyś, chciałabyś porozmawiać o tym, jak zmieniające się przepisy będą miały wpływ na działkę, którą posiadasz lub którą zamierzasz kupić, to warto jest rozważyć skorzystanie z bezpłatnej konsultacji z Tomaszem. Wszystkie informacje i potrzebne linki macie w opisie tego filmu. Idąc dalej, czy są jakiekolwiek metody, gdzie możemy się bronić przed tymi zmianami przepisów? No bo wyobrażam sobie, że dla niektórych ludzi wręcz maluje się pewnego rodzaju taka No wizja dramatu. Otrzymali być może w spadku ziemię, być może ją kiedyś kupili w dobrych pieniądzach, głęboko wierzyli, że to będzie istotna część ich majątku, ich aktywów, a tu się nagle okazuje, że tym przepisem to się może całkowicie posypać.
Są sposoby, żeby zabezpieczyć swój majątek. Nie dają one stuprocentowej gwarancji, ale jestem przekonany, że warto spróbować. Szczególnie jak już jesteś właścicielem ziemi. Jeśli jeszcze nie jesteś, myślisz o zakupie, to warto po prostu sprawdzić te dodatkowe czynniki, o których mówiliśmy wcześniej. Natomiast jak już masz ziemię, wystąp z wnioskiem do planu ogólnego, czyli te plany ogólne, które będą uchwalać i już uchwalają do czerwca 2026 roku, wystąp, aby twoją ziemię objęli taką funkcją budowlaną, jaką chciałbyś mieć, czyli czy to mieszkaniową, czy produkcyjną i tak dalej. Po prostu złóż taki wniosek. Nie daje to żadnej gwarancji, co więcej gminy nie odpowiadają na te wnioski, po prostu przyjmują te wnioski, ale jednak jesteś już uwzględniony. Taki dokument leży po prostu w urzędzie, to nie można go bagatelizować. Druga kwestia, przed wprowadzeniem planów ogólnych występuj o warunki zabudowy, czyli na swojej działce wnioskuj o, czy to jest dom, czy to obojętnie jaki budynek, po prostu warunki zabudowy, jakie chcesz mieć do spełnienia, bo teraz uzyskane warunki zabudowy są bezterminowe i nikt ci ich nie zabierze. Po zmianie przepisów te warunki będą pięcioletnie, więc to też jest istotna zmiana. Więc dużo korzystniej jest otrzymać je już teraz i spać spokojnie do końca życia. Teoretycznie prawo nie działa wstecz, więc nie powinni nam tych warunków zabrać nigdy. I kolejna rzecz, jak już mamy warunki zabudowy, powiedzmy, że ktoś ma warunki zabudowy, ale to też nie daje stuprocentowej gwarancji, bo gminy biorą pod uwagę i przeważnie tam, gdzie są już powydawane warunki zabudowy, na przykład pod budownictwo jednorodzinne, uchwalają plan ogólny właśnie z taką funkcją, czyli mieszkaniówka. Natomiast to nie ma stuprocentowej gwarancji, bo gminy mają współczynniki. Mają na przykład 10% na mieszkaniówkę, 3% na usługi, 2% na produkcję i reszta na rolę. I nie mogą dać wszystkim. I może być tak, że pomimo tego, że masz warunki zabudowy, to finalnie nie będziesz mógł na tej ziemi się budować, bo w planie ogólnym określą cię jako ziemia bez możliwości zabudowy, rola, pole. Co w takiej sytuacji zrobić, jeśli już masz warunki zabudowy? Wystąpić o pozwolenie na budowę. To jest taki myk, powiedzmy, jak się bronić przed tym. Jeśli nie chcesz, żeby twoja ziemia była nic nie warta, no albo tyle co ziemia rolna, a teraz ziemia budowlana jest warta 10 razy więcej. Po prostu kupić najtańszy projekt zabudowy, projekt budowlany i zgłosić rozpoczęcie budowy, otworzyć dzienniki budowy i tylko, że tam jest jedna rzecz, raz na pół roku trzeba coś zrobić, na przykład ogrodzić działkę, wyrównać teren i tak dalej, ale budowę można kontynuować w nieskończoność, więc tym sposobem, jeśli nie wiemy, co będzie w planie ogólnym i czujemy się zagrożeni, albo wiemy, że gmina chce wprowadzić na tym terenie rolę, już możemy rozpocząć budowę bez fizycznego stawiania jeszcze murów, przygotowując działkę i zabezpieczyć się na kilka lat, a później wprowadzić pozwolenie zamienne, czyli ktokolwiek, jeśli od nas odkupi działkę z już rozpoczętym pozwoleniem na budowę, albo my będziemy chcieli wprowadzić swój inny projekt, to zawsze możemy zrobić pozwolenie zamienne, ale ta działka będzie już działką budowlaną.
Czy jest coś jeszcze, co nasi widzowie i słuchacze powinni wiedzieć?
Coś, co przychodzi mi do głowy, jeśli ludzie rozmawiają ze mną o ziemi już posiadając taki teren większy, powiedzmy tam pół hektara, hektar albo i więcej, mają warunki zabudowy, albo jest to stricte ziemia budowlana i boją się podziałów takiej nieruchomości. My czasem kupujemy większe tereny i nawet do nas ludzie mówią, my wam sprzedajemy, bo boimy się opłat, które na nas narzucą. My mówimy, że te opłaty nie są straszne, bo prawda jest taka, że wydzielając działkę, jeśli mamy, jest coś takiego jak wzrost wartości nieruchomości, na tym polega opłata adiacencka, który może zostać naliczony nawet do 30% wartości nieruchomości po jego wzroście. I ludzie myślą, że jak mają pole, które jest fizycznie polem, ale mają już z warunkami zabudowy i jak przetną na działki po 1000 metrów, no to pole było warte 100 tysięcy, a działki są warte 1 000 000 złotych, bo są 100 tysięcy za sztukę, to teraz zapłacą 300 tysięcy opłaty adiacenckiej. To nie na tym to polega. Opłata adiacencka polega na tym, w wielkim skrócie, że za ile teoretycznie nie patrzymy na kwalifikację ziemi, czy to jest ziemia budowlana, czy rolna, czy cokolwiek. Za ile byś sprzedał hektar, a za ile sprzedasz 1000 metrów. Trochę drożej sprzedasz 1000 metrów, bo łatwiej się sprzedaje i zawsze jest drożej z metra. I już tak do brzegu, te opłaty adiacenckie są mniej więcej na poziomie 2, 3, 4, skrajnie 5 tysięcy złotych za działkę. Więc to nigdy nie zabija całego biznesu i tego bym się też nie obawiał. Więc jeśli ktoś chce zdążyć przed przepisami albo po prostu podzielić swoją ziemię, to też śmiało kroić te działeczki, założyć tą najgorszą opcję, że to będzie 5 tysięcy do działki i myślę, że w takim wypadku wszystko się zepnie. To, co jeszcze warto wiedzieć, ale znowu w kontekście własnego domu, to to, żeby nie bać się opłat za przekształcenie gruntu z ziemi rolnej na ziemię budowlaną. O co chodzi? W momencie, w którym mamy 1000 metrów działki i teoretycznie w myśl przepisów, bo zawsze odnosimy się do tego, jaka to jest klasa ziemi, w myśl przepisów odrolnienie 1000 metrów działki kosztuje powiedzmy 30 tysięcy złotych za klasę czwartą na przykład gruntu. Ale chodzi o to, że teoretycznie to jest ziemia rolna, ale praktycznie to jest działka, która już ma wydane warunki zabudowy. Podatkowo trzeba zapłacić podatek za przekształcenie takiej ziemi. Wielu ludzi to przeraża, ale nie zdają sobie sprawy, że nie trzeba przekształcać całej działki, całego terenu, tylko następuje automatycznie i w ogóle nic nie trzeba robić. Ja to mówię po to, żeby ludzie zdawali sobie sprawę, żeby się tego nie bali. W momencie, w którym budujemy budynek, który, żeby łatwo się liczyło, o podstawie 100 metrów, czyli mamy 1/10 tego terenu, na którym budujemy. Następuje po oddaniu tego budynku, już po zakończeniu budowy, Następuje wyłączenie z produkcji rolnej i to znaczy, że urząd sam nalicza nam opłatę równą, jaką powierzchnię wyłączyliśmy z tej produkcji rolnej. Czyli teoretycznie to jest, praktycznie to jest zwykła działka budowlana i musimy zapłacić tylko za 100 metrów wyłączenia. I wtedy nie płacimy 30 tysięcy złotych, tylko płacimy 3 tysiące złotych. I myślę, że to jest wiedza, którą warto się podzielić i uspokoić trochę ludzi, że to nie jest tak i my z tego też korzystamy jako inwestorzy, że płacimy tylko za tą część, na której stoi budynek.
Z jakimi informacjami na koniec chcesz zostawić naszych widzów i słuchaczy?
Moi drodzy, jeśli chcecie kupić działkę poniżej ceny rynkowej, zrobić to z profesjonalistami i nie bać się o zmieniające się przepisy, jak to wpłynie na wasz majątek, zapraszam do współpracy na stronę ugruntowani.pl. Natomiast jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o nowinkach związanych, o zmianie przepisów, o tym, jak kształtują się nieruchomości gruntowe, czy ceny rosną, czy spadają, oraz zobaczyć, jak my fizycznie wykonujemy swoje inwestycje, jak budujemy drogi, sieci i tak dalej, zapraszam na nasz kanał na YouTubie ugruntowani.pl.
Szanowni widzowie, słuchacze, jeżeli w tym materiale były dla Was przydatne informacje, to zachęcamy Was do zostawienia łapki w górę oraz komentarza pod tym filmem. Kłaniamy się nisko, dziękujemy za Wasz czas i życzymy jak najwięcej udanych transakcji oraz tego, żeby zmieniające się przepisy nie dotknęły Was zbyt mocno, a jeżeli już, to żebyście tak to wszystko ułożyli, aby to było ostatecznie dla Was korzystne. Dziękujemy, do zobaczenia, cześć.
Bardzo dziękuję.
Twoja przedsiębiorcza historia ma potencjał, żeby inspirować innych. Dołącz do grona wyjątkowych gości Przygód Przedsiębiorców. Wypełnij formularz na przygodyprzedsiębiorców.pl i pozwól, żeby Twoja historia stała się inspiracją dla tysięcy naszych widzów i słuchaczy. Zależy Ci na tym, by Twoja marka była widoczna i rozpoznawalna wśród przedsiębiorców? Dołącz zatem do Przygód Przedsiębiorców jako partner. Sprawdź możliwości współpracy na przygodyprzedsiębiorców.pl.